Transformatory przeznaczone do obwodów drukowanych powstają w BREVE na zautomatyzowanej linii produkcyjnej. Pierwszym procesem jest nawijanie cewek. Stosowane bardzo cienkie druty nawojowe wymagają precyzyjnej synchronizacji siły naciągu i prędkości nawijania. Automatyzacja tej czynności zapewnia idealną powtarzalność transformatorów. Jednocześnie gwarantuje zachowanie powłoki drutów, a także utrzymanie prawidłowych odległości izolacyjnych między uzwojeniami a później zamontowanym rdzeniem. Nawinięte cewki wymagają nieco czasu na zniwelowanie naprężeń podczas leżakowania. Druty nawojowe łączone są z końcówkami montażowymi techniką lutowania. Jest ono wykonywane w zgodzie z dyrektywami RoHS, w wyniku czego nasze transformatory wolne są od ołowiu, kadmu czy rtęci. Automat lutowniczy kontroluje poziom lutowia, po czym zanurza w nim piny. Przy okazji jego część sterująca mierzy poprawność uzyskanych połączeń przez pomiar rezystancji przejścia. Jest to pierwszy etap kontroli jakości. W razie nieuzyskania poprawnych parametrów automat odrzuci cewkę do odrębnego zasobnika. Po lutowaniu cewki stygną. W gotowych karkasach z nawiniętymi cewkami umieszcza się pakiety blach ferromagnetycznych tworzących rdzeń transformatora. Całe rdzenie są dociskane przez robota, po czym następuje ich połączenie za pomocą cienkospoinowego spawu elektrycznego. Tak wykonany rdzeń osiąga mniejsze straty rozproszenia magnetycznego niż dawniej stosowana pracochłonna metoda pakietowania naprzemiennego. Zapewnia to wysoką trwałość i gwarantuje bezgłośną pracę transformatorów. Jako operację równoległą prowadzi się znakowanie obudów techniką grawerowania laserowego. W tej technice oferujemy również naszym klientom nanoszenie dodatkowych symboli, np. logotypów czy danych technicznych. Do tak przygotowanych obudów zostaną włożone pospawane rdzenie z cewkami. Aby zagwarantować skuteczne odprowadzanie ciepła z uzwojeń, transformatory zalewa się chemoutwardzalną żywicą, której skład i temperaturę dobierają komputery. Żywica znacznie poprawia właściwości izolacyjne. Dla precyzyjnego wypełnienia całej przestrzeni powietrze odsysane jest w komorze próżniowej, a proces ten przeprowadza się w kilku etapach. Utwardzanie żywicy przebiega w kontrolowanych warunkach temperatury i wilgotności. Każdy transformator przechodzi automatyczną kontrolę jakości. Badane są parametry prądu jałowego, zgodność przekładni napięciowej, zdolność obciążeniowa oraz wykonywana jest próba izolacji napięciem minimum 4100 V. Testowany jest każdy egzemplarz. W razie jakiejkolwiek niezgodności automat wskaże, której sztuki ona dotyczy. Transformatory umieszczane są w funkcjonalnych opakowaniach zbiorczych i zabezpieczane na czas transportu. Tak zapakowane wyroby dostarczane są do klientów na całym świecie.